Siemanko, dzisiaj nagrywam odcineczek z Among Us. Dobra, to tutaj to będzie ktoś gadał, no ale nic. Nic. Mam lekcję. To się nie powiem. To dobra, gramy. I to sobie wejdę do... Do tego może. Jak będę za pierwszym razem impostorem, yy, jak będę za pierwszym razem impostorem, to nagrywam piąty odcinek. Je, nie nagrywam. Dobra, nie nagrywam piątego odcinka, no może sobie tak trzy rundki zagramy. Dobra. Idę robić taski. Chyba. Nie wiem. No ja się kręcę tutaj. Okej. That był reported. Purple, okej. Purple. Purple, purple. Dobra. Jest! Purple. Yeah! Impostor! Czekajcie. O, przepraszam. O nie, zgasił, bo nie ma światła. Light nie ma. Lighta. Bo idę sobie. Electric. Nie głosowałem. Ja nie głosowałem jak coś. Jak coś to ja nie głosowałem. Okej, dobra. Light. Nie ma zero. Dobra, tu idziemy. Tu idziemy, tu idziemy, tu, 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 tu. Do kamery może pójdziemy.
Idę zobaczyć jeszcze, czekaj. Idę tu. Wbijcie na kanał It. E, wbijcie na kanał It. Nie pamiętam e, ten chyba Q. Ale napiszę w komentarzu, w opisie, w opisie napiszę, wbijcie na kanał. Jak się nazywa, napiszę w opis. Albo podam link. Nie, napiszę jak się nazywa. Zgapię. <gasps> Orange! Jeżeli... Ja jestem impostorem. Jestem impostorem, dobra, idę sobie jako noob. Noob. Okej. Dobra, jestem noobem. Noob sobie idzie. Co to jest? Co tu mam kill? Co to jest kill? Ej, nie wiem, co ja robię. Uciekam sobie. Aj, uciek sobie.